Cześć, mam dla Was dzisiaj drugą część pytań egzaminacyjnych z kategorii znaki zakazu i nakazu. No to zaczynamy. Czy w przedstawionej sytuacji wolno Ci skręcić w lewo? Nie, oczywiście, że nie, ponieważ widzimy na znaku B dwadzieścia jeden, który mówi nam zakaz skręcania w lewo. Czy wolno Ci zawrócić na tym skrzyżowaniu? Nie, ponieważ na fotografii widzimy znak B dwadzieścia jeden, zakaz skręcania w lewo, który oprócz tego zakazu również zabrania zawracania. Kolejne pytanie. Czy wolno Ci zatrzymać się na odcinku jezdni przed widocznym znakiem w celu wysadzenia pasażera? Nie wolno, ponieważ mamy tu zakaz zatrzymywania się przed znakiem. Kolejne pytanie. Czy w tej sytuacji na skrzyżowaniu wolno Ci poruszać się w kierunku przeciwnym do wskazanego na znaku zakazu? Nie, nie wolno. Mamy tutaj znak C dwanaście ruch okrężny, który oznacza, że na skrzyżowaniu ruch odbywa się dookoła wyspy lub w kierunku wskazanym na znaku. No to znaczy, że nie możemy poruszać się w kierunku przeciwnym. Pytanie kolejne. Zatrzymałeś się przed przejściem dla pieszych. Czy masz również obowiązek zatrzymać się przed linią widoczną bezpośrednio za przejściem? Tak, mamy taki obowiązek, ponieważ mamy tutaj znak B dwadzieścia, który jest razem z linią P dwanaście, linią bezwzględnego zatrzymania. Kolejne pytanie. Czy na widocznym skrzyżowaniu wolno Ci zawrócić? Nie, nie możemy zawrócić, ponieważ mamy tu znak B dwadzieścia jeden, zakaz skręcania w lewo, który oprócz zakazu skrętu również zabrania nam zawracania. Zamierzasz skręcić w prawo, czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z lewej strony? Tak, ponieważ mieliśmy tutaj znak B dwadzieścia oraz przed nami linia P dwanaście, czyli linia bezwzględnego zatrzymania się, oznacza, że musimy przepuścić pojazdy poruszające się tą dro-, tą drogą. Kolejne pytanie. Czy w przedstawionej sytuacji możesz skręcić na widocznym skrzyżowaniu w lewo? Nie, nie możemy skręcić, ponieważ mamy tutaj znak C pięć, nakaz jazdy prosto. A oprócz tego widzimy podwójną linię ciągłą, która również zabrania nam najeżdżania, najeżdżania i przejeżdżania przez tą linię. Kolejne pytanie. Czy zakaz określony tym znakiem obowiązuje Cię do najbliższego skrzyżowania? Tak. Znaki ograniczenia prędkości obowiązują nas do najbliższego skrzyżowania. Nie dotyczy to skrzyżowania na, na drodze dwujezdniowej, na której wlot drogi poprzecznej znajduje się tylko z lewej strony i nie ma połączenia z prawą jezdnią. Natomiast tutaj jakby ta sytuacja nie ma miejsca, więc obowiązuje on do najbliższego skrzyżowania. Czy na drodze za tym znakiem wolno Ci zatrzymać pojazd na czas do jednej minuty? Nie, nie możemy zatrzymać pojazdu, ponieważ jest to znak B trzydzieści sześć, czyli zakaz zatrzymywania się. Czy w tej sytuacji wolno Ci skręcić w prawo bez zatrzymania się?
I ponownie nie, ponieważ mamy ponownie znak B dwadzieścia oraz linię P dwanaście, która nakazuje nam zatrzymanie się, się przed drogą z pierwszeństwem. Kolejne pytanie. Czy w przedstawionej sytuacji wolno Ci skręcić w prawo? Nie możemy skręcić w prawo, ponieważ mamy tam znak B dwa, zakaz wjazdu. Czy w tej sytuacji wolno Ci wjechać na zwężony odcinek jezdni, jeśli nie wymusza to na, na, to na nadjeżdżającym z przeciwka konieczności zatrzymania się? Tak, możemy wjechać. Mamy tutaj znak B trzydzieści jeden, pierwszeństwo dla nadjeżdżających z przeciwka, które zabrania kierującym wjazdy lub wejścia na zwężony odcinek jezdni, jeśli zmusiłoby to kierujących znajdujących się na tym odcinku do zatrzymania się. Ponieważ nie zmusza, wówczas możemy, możemy wjechać na ten odcinek jezdni. Czy na, czy na przedstawionej drodze znak zakazujący wyprzedzania przestaje obowiązywać po zakończeniu zakrętu? Nie, nie, ponieważ znak ostrzegawczy nie jest znakiem odwołującym znak zakazu. Czy w tej sytuacji wolno Ci skręcić w prawo na najbliższym skrzyżowaniu? Nie, ponieważ mamy tu znowu yy, po pierwsze C pięć nakaz jazdy prosto, a po drugie mamy tutaj znak zakaz wjazdu. Czy w przedstawionej sytuacji wolno Ci skręcić w prawo w najbliższą jezdnię? Nie, ponieważ na, na fotografii mamy znak B dwadzieścia dwa, zakaz skręcania w prawo. Czy znak ustawiony na prawej jezdni oznacza zakaz ruchu w obu kierunkach? Tak, dokładnie. Jest to znak B jeden, zakaz ruchu w obu kierunkach. I to wszystko na dziś.